Cześć, tu Kaja. Dzisiaj przychodzę do Was z pierwszym materiałem z nowotworów neuroendokrynnych. Na pierwszy ogień pójdzie insulinoma, myślę, że najbardziej kojarzona przez nas wszystkich z tych akurat nowotworów. I z tym idzie moje pierwsze pytanie, czy wolelibyście takie materiały dłuższe, półgodzinne, 40-minutowe, opowiadające o wszystkich przypadkach, o wszystkich jednostkach chorobowych z danego tematu, jeżeli jest taka możliwość, czy jednak takie krótkie o jednej czy dwóch jednostkach chorobowych, które byłyby po prostu serią. Bardzo będzie mi miło, jeżeli dacie znać w komentarzach, bo będzie mi łatwiej przygotowywać takie materiały i Was nie zanudzać niepotrzebnie. Ale właśnie przechodząc już do tematu, insulinoma. Od razu nam się coś kojarzy z insuliną, od razu się nam coś kojarzy z trzustką. No to sprawdźmy, co to jest. Jest to, tak jak mówiliśmy, nowotwór neuroendokrynny. Dobrze. Wywodzi się z komórek beta wysp trzustkowych i wydziela insulinę. Jeżeli nie kojarzycie z fizjologii, to trzustka ma wyspy trzustkowe, które zawierają różne komórki, różne rodzaje komórek, które wydzielają inne hormony. Mamy komórki alfa, beta, delta, mamy komórki G. Każdy z nich wydziela co innego i każda z nich może być jakimś nowotworem. Tutaj akurat mamy insulinomę, czyli jest wydzielane zbyt dużo insuliny, jeszcze raz powtarzam, beta komórki. No i do czego to prowadzi? No jasne, że prowadzi to do hipoglikemii. Jakie objawy temu towarzyszą? No takie, kiedy mamy u kogoś hipoglikemię, czyli mamy na przykład zaburzenie ostrego widzenia, bardzo często podwójne widzenie, więc to nie jest nic optycznego, to może być po prostu, że mamy za niski cukier. Może być kołatanie serca, nadpotliwość zdecydowana, osłabienie ogólne organizmu, ale także takie napady głodu niewyjaśnione. U niektórych, około 12% osób z insulinomą mogą się pojawić także drgawki, natomiast jest to jedynie 12%. No i jak to rozróżnić takim podstawowym, jedną jednostką, z którą rozróżniamy insulinomę, jest hipoglikemia przez podanie zbyt dużej ilości insuliny. Może to być błąd jatrogenny albo błąd po prostu przez pacjenta, po prostu zadał sobie za dużo insuliny. I jak to możemy rozpoznać? Mamy tutaj właśnie triadę Whipple'a. Ta triada Whipple'a nie jest tylko do rozróżnienia, czy pacjent podał sobie za dużo insuliny, czy po prostu ma insulinomę, ale także w kontekście innych hipoglikemii, o których powiemy sobie potem.
Po pierwsze, objawy muszą się pojawiać w czasie głodu, więc mamy tutaj małego głodka i musi być to w czasie głodu obowiązkowo. Może to być także już po wysiłkach, po spożyciu alkoholu, ale najczęściej jednak mówimy tutaj o głodzie. Musi się pojawić hipoglikemia. Bardzo proste. I znika ona po podaniu węglowodanów, czyli kiedy zje coś słodkiego, ten poziom glukozy się podniesie, to objawy całkowicie znikają. I to jest właśnie ta triada Whipple'a. Można sobie łatwo skojarzyć, bo jest coś takiego jak operacja Whipple'a i to jest operacja na trzustce, więc myślę, że takie ładne skojarzenia można tu wziąć. No dobra, no to jak już stwierdziliśmy, że mamy podejrzenia i musimy sprawdzić w takim razie, co to jest, to musimy przeprowadzić jakieś badania. Po pierwsze przeprowadzamy badania biochemiczno-czynnościowe. Skąd ta nazwa czynnościowa? Ponieważ robimy próbę głodową. I co my tutaj robimy? Oznaczamy stężenie glukozy, insuliny i peptydu C. Peptyd C to jest po prostu związek, który jest przed insuliną. Z peptydu C powstaje insulina. No i to stężenie glukozy, insuliny i peptydu C sprawdzamy, kiedy pacjent pozostaje na czczo przez 48 godzin, oczywiście w warunkach szpitalnych. Czasami musi to się przedłużyć do 72 godzin, natomiast najczęściej to 48 jak najbardziej wystarcza. No i jakie parametry powinny nas zaniepokoić? Tutaj są tak wypisane, natomiast glikemia poniżej 40 mg na decylitr. Jeżeli ktoś nie pamięta, prawidłowa glikemia to jest 70 do 99 mg, więc poniżej 40 no jest to dość nisko. Insulinemia, czyli sprawdzamy, ile mamy insuliny w organizmie, powyżej 6 pikojednostek na mililitr. Zwiększenie stężenia peptydu C powyżej 2,5 nanograma na mililitr. Tutaj spotkałam się z normą, że norma to jest do 2, natomiast zaraz zobaczycie w tabelce, że tam norma jest do 1. Ale także patrzymy na iloraz stężenia insuliny do glukozy. Jeżeli jest więcej tej insuliny niż glukozy, no to mamy tutaj wskaźnik właśnie na insulinomę. Następnie przeprowadzamy badania obrazowe, żeby sprawdzić, gdzie znajduje się guz. Mamy ich dużo rodzajów, zaraz zobaczymy na kolejnym slajdzie. Natomiast co zrobić, jeżeli nie widać, nie wiemy, gdzie on jest? To w tym przypadku przeprowadzamy test diagnostyczny z użyciem glukonianu wapnia. I co to powoduje? Na czym ten test polega? Wstrzykujemy ten glukonian wapnia do danej tętnicy. Mamy różne, może to być tętnica żołądkowo-dwunastnicza, tętnica kreski górnej, tętnica śledziony.
I następnie w każdej z nich badamy, pobieramy krew z żyły wątrobowej i sprawdzamy, czy jest podniesiony poziom insuliny. Co to ma na celu? Wapń, który podajemy, stymuluje wydzielanie insuliny właśnie z komórek beta trzustki, tego guza. Jeżeli faktycznie poziom insuliny w tej żyle wątrobowej będzie zwiększony, no to na przykład wiemy, że guz jest gdzieś w okolicach żołądka, dwunastnicy, a nie w innych rejonach. Jest to przydatne, natomiast często po prostu operacyjnie się sprawdza, otwiera się człowieka i się go szuka. No i właśnie tutaj mamy tabelkę z przykładowymi wynikami pacjenta. Są to prawdziwe wyniki. Jeżeli chcecie zobaczyć, to w opisie jest link do opisu przypadku. Jest on po angielsku, natomiast można tam fajnie właśnie sobie poczytać po kolei, co było robione. I właśnie tu widzimy, że mamy niską glikemię, bardzo wysoką insulinę. Widzimy, że tu jest, że powyżej 6 to już jest niedobrze, tu mamy 25 wręcz, peptyd C. No i ten wskaźnik insulina do glukozy zdecydowanie wyższy. No i kiedy już stwierdziliśmy, że faktycznie po badaniach laboratoryjnych pacjent ma tą insulinomę, to musimy stwierdzić, gdzie ona jest. I tutaj wchodzą badania obrazowo-anatomiczne. Po pierwsze, najczęściej używane USG przezbrzuszne, następnie tomografia komputerowa, rezonans, selektywna arteriografia, scintygrafia receptora somatostatyny, bardzo dobre badanie, oraz USG endoskopowe. Każde z tych badań w różnych procentach przypadków faktycznie pokazuje guz. USG endoskopowe na przykład ma aż 90%, że w 90% pacjentów ten guz zostaje znaleziony przy tym badaniu. Może się okazać, że w jednym badaniu tego guza nie będzie widać i trzeba będzie przeprowadzić inne, ale także może, tak jak mówiliśmy wcześniej, może być całkowita trudność w znalezieniu tego guza i wtedy albo po prostu operacyjnie się otwiera i szuka, albo można przeprowadzić ten test z glukonianu wapnia. I tutaj mamy właśnie zdjęcie z tomografii komputerowej z kontrastem i możecie chwilę się zastanowić, gdzie tutaj widać nasz guz. I tutaj strzałeczką pokazujemy już. I właśnie mamy opis, jest to hipodensyjna przestrzeń, czyli taka zaciemniona, 7 na 7 na 7 mm. Widzimy, że za nim jest trzustka, potem tam mamy nereczki. No i faktycznie to na takim obrazowaniu widać. To również jest zdjęcie z tego samego przypadku, gdzie były wcześniejsze pokazane badania. I to jest również ten sam link, gdybyście chcieli zobaczyć.
No i ostatnia rzecz, o której musimy sobie powiedzieć, czyli najmniej lubiana przez studentów, jak rozpoznać, że to jest faktycznie insulinoma, a nie jakaś inna choroba. Tutaj będziemy mówić o hipoglikemiach, no bo na nich najbardziej nam aktualnie zależy. Tak jak mówiłam, pierwsze rozpoznanie musi być to, czy to nie jest hipoglikemia po lekach hipoglikemizujących, czyli czy nie zostało podane zbyt dużo insuliny. Po pierwsze, możemy po prostu przeprowadzić wywiad, badanie podmiotowe. Możemy się zapytać pacjenta, ile wstrzyknął, jak to wyglądało, czy jest pewien, jaką dawkę powinien dostawać. Może to być także błąd jatrogenny. Jeżeli pacjent nie potrafi nam powiedzieć albo lekarz po prostu nie wiadomo, co się stało, możemy przeprowadzić badanie. Małe stężenie peptydu C, a duże stężenie insuliny. Jeżeli mamy insulinomę, oba powinny być duże, bo ta insulina jest produkowana od początku. Jeżeli mamy małe stężenie peptydu C, no to niemożliwe, żebyśmy mieli dużo insuliny bez peptydu C. Hipoglikemia poposiłkowa jest to tylko u niektórych osób, u osób po resekcji żołądka. Objaw zwykle powyżej 2 godzin po posiłku, nie występuje przy głodzie. To jest najważniejszy objaw, który musimy zwrócić tu uwagę, czyli pojawianie się przy głodzie. Większość z tych hipoglikemii pojawia się dopiero po posiłku. Mamy także hipoglikemię reaktywną, niektórym wychodzi, kiedy na przykład mają robioną krzywą cukrową, występuje 2-3 godziny po posiłku, a przedłużenie okresu głodzenia nie nasila objawów, no bo jeżeli my nie dostarczymy organizmowi glukozy, to nie mogą się pojawiać objawy. Na czym to polega? Człowiek sobie je spokojnie posiłek, poziom glukozy wzrasta i normalnie jest wydzielana insulina i poziom glukozy wraca do normy. Natomiast u takiej osoby reakcja jest zbyt mocna, jest wydzielane zbyt dużo insuliny, no i zamiast do normalnego poziomu ta insulina jeszcze spada, powodując hipoglikemię. Ale tak jak mówiliśmy, musi to być po posiłku, a nie po prostu na głodnego. Hipoglikemia autoimmunologiczna. Tutaj są obecne przeciwciała przeciwkoinsulinowe, występuje niezależnie od głodzenia i wysiłku, a tutaj częstość napadów maleje wraz z trwaniem choroby. Więc widzimy, że tu głodzenie i ten wysiłek nie są ważne. Możemy już wykluczyć insulinomę, jeżeli mamy ten przypadek. Hipoglikemia pochodzenia trzustkowego. Problem tutaj mamy z komórkami beta trzustki, ale tymi, które się znajdują właśnie w trzustce, a nie jako guz. Jest to rozlany przerost tych komórek. Próba głodowa wychodzi tutaj ujemnie i pojawia się znowu dopiero po posiłku.
I teraz dopiero na szóstej pozycji, a myślę, że bardzo ciekawa jednostka chorobowa, przetrwała hipoglikemia hiperinsulinermiczna. No i taka nazwa niezbyt przyjazna, ale sobie to rozbijmy. Przewlekła, czyli trwa cały czas. Hipoglikemia, niski poziom cukru, hiperinsulinemiczna, czyli wysoki poziom insuliny. Objawy też pojawiają się po głodzeniu od 8 do 14 godzin. No i w takim razie jak to rozpoznać? Ta przetrwała hipoglikemia hiperinsulinemiczna tak naprawdę jest od urodzenia. Kiedy się rodzi noworodek, już na oddziale neonatologicznym jest zauważone, że coś jest nie tak i że po prostu tej insuliny jest u niego za dużo. Tutaj jeszcze, gdyby ktoś chciał sprawdzić rozróżnienie tej insulinomy od PHHI, to po pierwsze makroskopowo zmiany są niewidoczne, ponieważ są to rozlane komórki trzustki w PHHI, natomiast w insulinomie są to zmiany widoczne w postaci guza. Mikroskopowo, no to tak jak mówiłam, właśnie tutaj mamy zlanie się normalnie zorganizowanych komórek beta trzustki, płatowa struktura trzustki zachowana, natomiast w insulinomie mamy guz, który składa się z komórek beta trzustki ułożonych w skupiskach lub sznurach na podścielisku łącznotkankowo-naczyniowym. Jeżeli chodzi o komórki i jądra, to możemy pominąć. No i tak naprawdę o insulinomie to jest wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. Pamiętajcie, że są to komórki beta trzustki. No i właśnie, że sprawdzamy to na podstawie wyników laboratoryjnych glukozy, insuliny i peptydu C w próbie głodowej oraz że najłatwiej można to pomylić z hipoglikemią po podaniu leków hipoglikemizujących, natomiast tutaj potrzebna jest właśnie ta triada Whipple'a. Ogólnie ta triada Whipple'a pomaga nam całkowicie zdiagnozować tą chorobę. Więc ja Wam dziękuję za poświęcenie mi tej chwili. Zapraszam Wam serdecznie na mojego Instagrama Mercy Medicine, gdzie wrzucam, jakie przypadki medyczne spotykam na swoich studiach oraz dodatkowe materiały, które tutaj się nie pojawiają. I dajcie znać, czy wolelibyście taki materiał opowiadający o całym zagadnieniu, czyli całych nowotworach neuroendokrynnych, czy wolelibyście jednak takie krótkie materiały odnośnie jednej czy dwóch jednostek chorobowych z danego tematu. Ja Wam jeszcze raz bardzo dziękuję i do zobaczenia.